Dobry wieczór, kłaniamy się ze stadionu Respect Energy w Grodzisku Wielkopolskim. Kończymy dwudziestą drugą kolejkę P K O Bank Polski Ekstraklasy i rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Warta Poznań Radomiak Radom. Wynik zero do zera. Gościem pierwszej części konferencji jest trener Zielonych, pan, Zielonych z Poznania, pan Dawid Szulczek. Dobry wieczór, trenerze, i proszę o podsumowanie meczu.
Dobry wieczór. Wkładamy bardzo dużo energii w te spotkania. Widać to po też parametrach biegowych. Taka duża odpowiedzialność, bardzo dobre cechy charakteru moich piłkarzy. Jestem zadowolony z tego, jak pracują. Naprawdę nie jest to łatwe wybrać skład na mecz, ponieważ wielu zawodników ciężko pracuje, żeby to wszystko sprzedawać i żeby to dobrze wyglądało na boisku. No i mamy takie dobre nastawienie do pracy w defensywie, ale to też się czasami odbija potem na tych działaniach z piłką. Jesteśmy zbyt często trochę niedokładni i, i przez to te mecze są takie chaotyczne. Brakuje nam trochę takiej odwagi, trochę takiej jakości wejścia w pojedynek w trzeciej tercji. To się przekłada na małą liczbę sytuacji. Natomiast no ja widzę dużo plusów tego, jak funkcjonujemy. Przede wszystkim ogarnęliśmy się w obronie. Dobrze funkcjonujemy, jest, jest mało przestrzeni zostawionej przeciwnikowi. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani motorycznie, ławka jest mocniejsza. Zrobiliśmy bardzo dobry transfer, mimo że tylko, tylko jeden to, to znaczący i jest to zawodnik, który dużo drużynie daje. Także jest dużo dobrych rzeczy, ale oczywiście mam świadomość tego, że my musimy też dołożyć więcej pod bramką przeciwnika. No i to jest pewnie taki krok, który zrobimy w tych następnych tygodniach, żeby, żeby to poprawić. Już dzisiaj mieliśmy więcej podań przeciwnika, tylko że to były podania bardziej wszerz i z tyłu, a musimy jeszcze bardziej chcieć pchać się do, do trzeciej tercji.
Dziękuję bardzo, trenerze. Teraz y, trener jest do Państwa dyspozycji. Zachęcam do zadawania pytań. Proszę bardzo.
Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, przynajmniej dla mnie troszeczkę nietypowe ustawienie w ofensywie, bo jeżeli nie gra Epel, no to jest Wiesinger albo odwrotnie, albo Zrelak, jak był zdrowy. Dlaczego właśnie tak, w taki właśnie sposób pan postan- postanowił tą, tą najbardziej ofensywną linię ustawić?
Stwierdziliśmy, że Radomiak wyjdzie na nas mocno nabuzowany. Chcieliśmy mieć zawodników bardziej rozbieganych. Wiemy, że bardzo dobrze Vusković i Rossi funkcjonują w obronie. To jest bardzo dobra dwójka stoperów. Do tego Abramowicz i Grzesik. Znamy jakość. Generalnie w każdym klubie, w którym byłem od chyba dziesięciu lat na, listę, na liście mieliśmy Abramowicza. To świetny wahadłowy w mojej opinii na poziomie ekstraklasy. Janek Grzesik tak samo, to była jedna z wiodących postaci u nas w drużynie. No więc chcieliśmy zrobić trochę taki problem tej linii obrony. No i też bierzemy pod uwagę, że gdybyśmy zaczęli mecz Dario i Martonem, to i tak i tak jest ciężko się rozbijać z Vuskoviczem i, i z Rossim, a mm, oni mogliby nam nie dać w końcówce, więc no, liczyliśmy na to, że jak zrobimy zmianę, to, to trochę ruszymy. I był taki moment już w drugiej połowie, że, że wyglądało to dobrze, natomiast było, było też y, trochę niedokładności, potem nie zebraliśmy drugiej piłki i przeciwnik miał okazję. No ale finalnie plan był taki, że zaczynamy z dwoma rozbieganymi z przodu, a, a potem do tego dokładamy Martona, Dario. I szkoda, że, że nie potrafiliśmy stworzyć sobie dogodnych sytuacji.